Tak wygląda, przepraszam, tak wygląda droga w nocy, bardzo fajna zresztą, z przejazdu do Pionek przez Puszczę Kozienicką. O tej porze roku, o dziury to polikwidowali, więc jest dosyć fajnie. O tej porze roku zjawiskowo wygląda. Muszę tutaj tylko uważać, przed chwilą lisek próbował wybiec, no ale on się wycofał, ja zwolniłem, także jest ok. Trzeba uważać jeszcze na łosie, jelenie, a jeszcze nie wiem co. No i na ludzi chyba. I samochody. Teraz jest dużo lepiej, ta droga kiedyś była tak wyboista, że strach było nią jeździć. Zaraz powinniśmy dojechać do drogi głównej, ale mi się bardzo podoba ta droga i te kolory. Także jedziemy przez Puszczę Kozienicką, właściwie Radomsko-Kozienicką, a niegdyś Radomską. Właściwie ja już się tu czuję jak u siebie, aczkolwiek no, wychowałem się nad Pilicą, ale już za Brzuzą jak przekraczamy tylko, właściwie za Głowaczowem jak przekraczam tylko Radomkę, no to właściwie już na autopilocie jadę. Już nie potrzebuję nawigacji. Już wiem, gdzie skręcić, jak skręcić. Ktoś nas chce wyprzedzić, niech nas wyprzedza. Droga jest fajna. No, wracam dzisiaj.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Słyszycie? Za 400 metrów będzie już droga na Pionki i trzeba będzie już jechać w kierunku domu. A dzisiaj wyjechałem z Zambrowa, byłem na Podlasiu. Dosyć późno wyjechałem, o 5. W tej chwili
Skręć w prawo.
już jest po 20. Ciężko mi się jedzie ostatnio. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że... No, a to nasza 737. Jak Boeing 737.
No już później będzie Jedlnia, a później Jedlnia Letnisko. Niestety w tym roku nie byłem na grzybach, bardzo żałuję, zawsze tu na przejazd przyjeżdżałem, zresztą nie tylko ja, dlatego też trudno znaleźć tutaj grzyby, bo <laughs> ponieważ wszyscy jeżdżą z Radomia, z Pionek, a być może nawet z Kozienic. No więc trudno. Chyba wyłączymy już kamerkę. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać na Poborskie Łąki. Jesteśmy niedaleko Poborskich Łąk. Po mojej prawej stronie. Jakbyśmy przeszli przez las, to by się okazało, że jesteśmy tam właśnie na Poborskich Łąkach, przy źródliskach Żały, która sobie płynie przez Puszczę Kozienicką. No teraz tak sobie pomyślałem, że wiosną może z wnukiem przyjadę i pokażę mu najpierw przebiśniegi, łany przebiśniegów kwitnących, a później już czosnek niedźwiedzi, który też tutaj kwitnie i wszystko jest na biało. No chyba ja mu też...
Za 500 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
No dobrze, będziemy kończyć. To dobrej nocy życzę wszystkim.